Palce, wskazujący i środkowy. Zawieźli go do szpitala, ale facet, lekarz mu mówi, przyszyjemy, przyszyjemy tego panu te palce, ale będą białe. Gościu myśli, kurwa, myśli. A wie pan co? Dobra, niech będą. Ważne, żeby były. Przyszyli mu te palce, palce się przyjęły. Blizny, znaczy zagoiły się rany, blizny zostały tylko. Wchodzi gościu do jakiegoś tramwaju, jakiś czas później łapie, łapie się tej poręczy, a jakiś dziadek podchodzi do niego i mówi, o, pan kominiarz od dziewczyny wraca.
<laughs> Wiesz, dzisiaj masz się zamiar załadować?
Czekaj, pierunie, zaraz.
Nie no wiesz, tylko tak się pytam, nie?
<laughs> To ma wszyscy,
Nie, nie.
Tak.
wszyscy mają sto procent, ty masz zero. <laughs>
O, jest.
Patrz teraz.
O, dziękuję, dobra.
A jak zapierdala.
Nie.
Bo musiał chomika popędzić.
A, a nie, mi od razu na sto wleciało.
Nie, musiał, musiał ten, wymienić chomika, bo się jeden zmęczył.
Baterię mu wymieniłem.
No, bo tyle. Na Duracell?
Na Duracell.
Przeciwko Talanowi.
Ej, było zesmajtować tego, tego, ale dobra.
No nie, po co?
Mama zaraz jeba na mnie, ja jebę.
On jest przejebany strasznie.
No weź, nie, nie, nie mów. Jeszcze takiego asasina mam. Kurwa. No chuj tam Janusz Wirli, ale później będzie miał zero, jeden trzynaście.
Do... No nie. <laughs> Właśnie, zawsze mój ten first blood leci, nie? Ale potem... <laughs>
No chuj. Jest First Blood, ale i tak fiduje później.
To... No nie, <laughs> to jest taki standard, nie?
Pamiętasz kiedyś, że aktualnie pierwszego First Blooda tam przegrywa.
A no ta, nie? Uh!
<laughs> Przejebiemy.
Albo pamiętasz, zawsze uciekać na lewo?
Właśnie, no na, na lewo. A wtedy miałem połowę, wziął mi Ignite'a na raz i mi tak zeszło, tak, tak momentalnie. Ten pies jego zaczął do mnie biec, ja mówię, co ty kurwa robisz? No on, ho, ho, no i...
<laughs>
Mhm.
I tak było.
What the hell?
To wiesz, coś bierzesz, tak?
Nie.
Tak, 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 wiesz, tak.
A ty mo może ten, ten chodzisz do szkoły, tam idziesz do kibla, odlać się, a tam, wiesz, się nawdychasz jakieś T H C i...
Tak.
Wiesz, że jak u nas siło w łazience też przy stole. <laughs> No bo mnie zignite'ował z tego swojego skilla, no i z Ignite'a. Mi tak podwójny Ignite tak mnie zjadł.
No.
O, o, zginę, zginę.
Gdzie jest?
Nie zginę. Wszystko pod kontrolą, spokojnie.
Janusz ma takie staty jak Malzahar. No po prostu, kurwa, no nie.
Gdzie? Może ci mi pomóż go zabić.
Powiadasz?
No bo ja, ja go nie rozjebam, mnie ma na ulti.
To ja mam ulta na niego już.
No to wbijcie się na niego, bo mnie...
No to dawaj, ty wbijaj na ulta, ja też wbiję na ulta. Dobra. O kur...
<laughs> Jo, nas rozjebał. Tego z ulta zabił. Serio.
Serio.
Trzy... Nie no dobrze, to przynajmniej Talona nie mają, to jest pewne. Teamacza nie mają, to jest pewne. No i Nocturne też chuja robi. Teamfightie my... O chuj, ile ich tam jest.
O kur...
Nawet ci nie pójdę pomóc.
Jebnie!
Bum! Bujakasza!
Leci S K ulti jeszcze.
To jeszcze to ja, ja może i to zultuję jeszcze.
To było dobre.
Nie wiem, zrób coś tam, defnij to.
To było, kurde, nie powiem. On miał dużo H P, nie? Ten, ten talon. W chuj miał.
Kurwa, tak.
On miał trzy czwarte.
O fuck.
Uciekaj! Dobrze.
O, nice. O, Redzik, Redzik.
Nie! Co za chuj.
Ale on, ja on go.
Kurwa, Teemo.
Yeah.
Chuj, tam dał Ignite'a i tu.
Dob-, dobra, dobra, nasz jest spokojnie, wszystko jest pod kontrolą. Kurwa, tutaj piętnastu jest ich.
Ty, Nolan, że się wpierdolił. To było chujowe po raz trzeci.
<laughs> Wiem.
<laughs>
To było chuj.
A ja też.
To było chujowe. Nie obie...
Ej, no co, ja też mam pięć, ale deadów. <laughs>
<laughs> Ja też mam pięć, ale to.
No ale nie, to nie miłe jest, jak będzie Malzahar tak jakoś...
Wawi. Idziemy dalej. Idziemy dalej.
Farma! Szybko!
O, tu jest Teemo. To jest Teemo.
Ja go, ja go, ja, ja go biorę.
Proszę. Ale tam on...
On nie jest sam.
Pode-, po-, podejrzewam, że on nie jest sam.
To biorę Drake'a.
No i znowu mnie to... Złapało.
I znowu nie jest sam. Graves, Graves mnie goni, Graves mnie goni.
Idę, idę.
Chuj.
No. Chociaż tyle.
Robią tego Drake'a? Dalej nie.
Dwa ulty na jednego typa. Nie, tutaj Drake już jest.
Zróbcie, rób.
Ja nie wiem, czy tam... Czy weź...
Ej, uważajcie na Teemo, uważajcie na Teemo, bo on tam...
Czy, czekaj, ja go cofnąć. Tutaj cofnij go, kurwo, dziwko jebana, szmato. Dobra, dziękuję bardzo. Dziękuję. Gdzie mi tutaj to zabij.
Ej, ja miałem taki trochę lag, ci powiem.
O ja pierdolę, dlaczego ja nie mam...
Gdzie on jest, ten mały kutasiarz?
Nie wiem, ja idę na topa zaraz.
Dobrze. Dlaczego tam dwa wieże? Kurde, no patrz, no chwilę mnie nie było i dwie wieże.
<laughs>
Kurwa, tak jak Władcy Pierścieni dwie wieże.
On dwie wieże ci rozpierdoli.
Ja pierdolę. No patrz, człowiek, człowieka nie ma chwilę już dwie wieże.
Poszł się jebać.
Kurwa, no i na grzybo, na grzybobranie. Kurwa, kolejne. Ja pierdolę. No i flash, no tak, taktyk flash, no kurde, no inaczej być nie mogło, no.
No i chuj.
No to wiesz, no.
Przez te kurwa lagi, że...
Ha, nie trafił. Nie trafił. O kurde, panie.
Dawaj!
O kurde, mam tego Fira chyba. To był Fir.
No fir.
Fir.
Teraz jest wasze. No chuj. Dobre!
Kurde, dobrze, dobrze.
Yeah.
Może ktoś tu jeszcze idzie.
O Timo!
Timo, Timo Bambino.
Tu są grzyby gdzieś. Zobacz.
Imeło.
Mówiłem, że... Ma grzyby. Dawaj go!
Tu jest grzyb, tu jest grzyb.
Nie padniesz?
Hmm.
Ty masz osiem jeden, Janek.
No właśnie teraz tak patrzę i kurwa, osiem jeden.
Ja mam jeden osiem. I grzyby jebane. I mi zjadł. Aha. No what the hell?
Janek tam...
Hmm.
W krzoki ulti.
Fuck, nie udało się.
No ale użyłeś wcześniej, że im damage zadać?
Tak, ale odfleszował ten jeden chuj.
Mhm.
trzy, dwa, jeden.
Zostaw! A!
Juuu, zabiłem go, skurwysyna, zabiłem.
Kurde no! Ja.
Dobra.
Teraz! Na faście. I Nolan, proszę cię, dobry smite. Se odlicz ile tam.
O, sorry.
Jak zniknął.
No dobra, cofnę to.
Coś mnie wykrył.
Ja...
Fuck, Malzahar.
Nie lejcie się, ty. To jest głupi pomysł. O.
Kurde, ten Teemo.
Ja się cofłem.
Ja też.
Już straciłem ba barona.
No on rozjebał.
Morgana też.
Ojej.
I talon ostrzeżony.
Mm.
Dzięki, cześć, poszedł sobie.
Ej, tutaj... Czekaj. O kur...
Ej, nie. Użyj teraz. Dobrze.
O kurde, panie.
Dobra, idziemy, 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 idę, idę, idę. Kurwa, idę.
No.
Po, po Malzaharze jest. I po nim też, kurwa. Koniec, nie ma. I po tym też będzie.
Jeszcze ten, chuj, i chuj, i chuj pograne mają.
Koniec, nie ma. I już, chuj.
Szybko mida spuszować. Janusz, czemu straż na czarno?
Nie wiem. No, nigdy nie wiesz, kiedy sraka cię dopadnie.
<laughs> Jeszcze taka, jeszcze takie bla, black sheep.
Janek, defujcie to, defujcie, nie wiem, jak, jak tam Janek farma, ścigamy się?
Kurwa mać.
Nie, nie. <laughs> Ten ma trzysta siedemdziesiąt, weź się, weź się, weź się nie odzywaj w ogóle.
Ścigamy.
<laughs>
Ścigamy się, co za zioło.
No mida, fast. Trzeba...
O fuck.
O nie, ja mam G A, bo... Dobrze, Janek, dobrze.
Opa.
Dobrze, nice. Timo, te, fastem, za nim. Tylko uwa... Właśnie, dobra.
Nie, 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 ja, ja, ja nie idę, bo mnie zabije.
Zostaw, nie, nie, zostaw go, zostaw. No chyba, że go...
Kurwa, tylko gdzie on jest?
Nie, już olej. No właśnie, o tym.
Wiedziałem, wiedziałem. No nie, no to się tak inaczej nie mogło skończyć, no.
Skoro wiedziałeś, skoro wiedziałeś, na chuj się tam pchałeś.
Mówiłem niego.
Ale no kurde, tak, takie low miał, takie, takie kur...
No ale, no dobra, no ale nikt nie powiedział, że kto nie zabije ten cel, więc się nie liczy.
<laughs>
Pchałeś się jak na chuja.
Na pałę.
No i moje ulti. Dobra, dobra, dobra. Chwila. Teraz mid.
O kur...
Nie mam ulta.
O panie, o panie Juniu. O panie.
To się wie. Ale jebnie.
O panie.
Bo... Szkoda, że nie możesz gryźć ludzi tym, tym.
No nie? To, to by było strasznie O P.
Ej, czy on ma kurwa czapkę Mikołaja?
O kurwa, faktycznie. O lol.
Hej, bez
O lol. Mm.
What the hell?
O kur...
Ej, dobra, chodź, Nolan.
O kurwa.
Kurwa.
Trolololol.
Nolan!
O kurwa, panie.
Nie, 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 nie.
Dreja nie ma.
O kurwa.
Nolan!
A co? A, wbijam się im na ryj.
No co?
Nie rób, nie wbijaj się im tak, chodź normalnie. Chociaż oni już to wygrali, ale... No.
No ja mi rozjebali. A on ja.
Nie, przegraliśmy, bo ich tam złapali.
Ale dobry mecz.
Ale mecz był dobry. Porażka.
Mm.